A co jeśli największym nieporozumieniem w starości nie jest samotność, lecz bliskość? Zostań do końca tego filmu. Dowiesz się, dlaczego prawdziwa intymność nie zawsze mieszka w tym samym domu, ale zaczyna się w sercu. Często zaczyna się od dobrze pojętego życzenia. Chcesz mieszkać blisko swoich dzieci na starość. Wyobrażasz sobie, jak cudownie byłoby spędzać razem czas, być dla siebie nawzajem, a może nawet mieszkać w tym samym domu lub na tej samej ulicy. Masz nadzieję, że ta bliskość zapewni bezpieczeństwo, przyniesie miłość i komfort. Ale co się stanie, gdy ta myśl stanie się pułapką? Wielu starszych ludzi doświadcza cichego, lecz głębokiego poczucia rozczarowania. Mieszkają blisko swoich dzieci, czasem nawet pod jednym dachem, a mimo to wciąż czują się samotni. Słyszą śmiech wnuków z sąsiedniego pokoju, widzą, jak dzieci spieszą się rano do pracy, czują wokół siebie życie, a jednocześnie wewnętrzną pustkę. Pytają siebie, dlaczego czuję się taki zbędny, skoro wszyscy są tutaj? Ból nie wynika z dystansu, wynika z oczekiwania. Oczekiwania, że dzieci będą regularnie się odzywać, że znajdą czas, że odwdzięczą się za to, co kiedyś im dano. Ale życie dzieci potoczyło się dalej. Mają swoje zmartwienia, rodziny, pracę, myśli. A tymczasem starsza osoba czeka na znak, na uwagę, na bliskość. Czasami ten znak nadchodzi, często nie. I wtedy zaczyna się cierpienie. To ciche rozczarowanie powoli zżera twoje serce. Zaczynasz czuć się zaniedbany, niezrozumiany, niekochany. A głęboko w środku dręczy cię pytanie, czyż nie zasługuję na to, na ich czas, ich opiekę, ich wdzięczność? To gorzkie pytanie, którego wielu nie zadaje na głos, lecz nieustannie powtarza w duchu. Jednak prawdziwy problem nie leży w zachowaniu dzieci, ale w wewnętrznej więzi, której nie potrafimy zerwać. Buddyzm nazywa to przywiązaniem. To emocjonalny ucisk, którym kurczowo trzymamy się czegoś, co dawno temu chciało się zmienić. Przywiązujemy się do idei, że rodzina nas definiuje, że bliskość równa się miłości, że jesteśmy wartościowi tylko wtedy, gdy jesteśmy potrzebni. Jednak życie płynie nieubłaganie. Role się zmieniają, więzi się rozluźniają i nic nie pozostaje takie, jakie było. Ci, którzy się tego kurczowo trzymają, walczą z naturalnym przepływem i przegrywają. Osoba, która na starość kurczowo trzyma się swoich dzieci, często szuka nie tylko bliskości, ale także potwierdzenia.
Cichej tęsknoty za znaczeniem, za sensem, za miejscem w życiu innych. Prowadzi to jednak do niebezpiecznej zależności. Nasze samopoczucie nagle zależy od tego, jak często jesteśmy odwiedzani, jak często dzwoni telefon, jak długo gość zostaje. A kiedy tak się nie dzieje, czujemy się bezwartościowi. Ale co gdybyśmy zakwestionowali tę koncepcję? Co gdybyśmy mieli odwagę odkryć siebie na nowo, niezależnie od ról, jakie odgrywaliśmy w przeszłości? Buddyzm Zen wskazuje nam inną drogę. Zamiast kurczowo trzymać się zewnętrznych okoliczności, możemy zajrzeć w głąb siebie. Tam, w ciszy naszych serc, kryje się siła większa niż jakiekolwiek oczekiwania. Wyobraź sobie stare drzewo. Jego gałęzie mogą nie być już tak giętkie, a liście nie tak świeże. Ale jego korzenie, głębokie, silne, niewzruszone, dają mu stabilność. My również możemy zapuścić korzenie w starości, nie w pobliżu naszych dzieci, ale głęboko w naszych duszach. To nie znaczy, że nie powinniśmy kochać naszych dzieci. To tylko oznacza, że nasza miłość staje się wolna, bez wymagań, bez warunków, bez oczekiwań. Kiedy uświadomimy sobie, że emocjonalna bliskość nie opiera się na wspólnych kodach pocztowych, ale na wewnętrznej wolności, rozpoczyna się nowy rozdział. Wtedy nie musimy już czuć się rozczarowani, gdy nie mają czasu. Wtedy możemy pozwolić im odejść i nadal pozostać w kontakcie. Wtedy samotność przeradza się w spokój, zależność w wolność, ból w mądrość. A zatem to pierwsze uświadomienie sobie nie jest stratą, lecz początkiem nowej, wewnętrznej podróży. Podróży, w której uczymy się odpuszczać bez tracenia, odłączać się bez zrywania i spotykać siebie na nowo, nie jako matkę, ojca czy dziadka, ale jako istoty ludzkie. W kolejnych rozdziałach odkryjesz, jak potoczy się ta podróż, że bycie samemu nie jest tym samym, co bycie samotnym. Jak możemy porzucić stare role, by stać się prawdziwie wolnymi i że spokój nie pochodzi z bliskości, ale z cichego odpuszczenia. Ale zanim tam dotrzemy, zatrzymaj się na chwilę. Poczuj, co ten pierwszy krok w tobie budzi. Być może ta chwila odmieni twoje życie. Są takie chwile w życiu, kiedy w domu nagle zapada cisza. Nie słychać już śmiechu dzieci, nie słychać głosów, nie słychać zgiełku. Drzwi się zamykają, a pozostaje niemal namacalny spokój. Dla wielu starszych osób to właśnie jedno z największych wyzwań.
Bycie samemu. Kiedyś zawsze ktoś był. Dziecko, partner, gość, telefon, ale z biegiem lat wszystko się zmienia. Ludzie wyprowadzają się, budują własne życie, przyjaciele odchodzą lub umierają i zostaje pytanie, jak dalej żyć, skoro nikogo już nie ma. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poinformować, że nasza książka cyfrowa jest już dostępna. Dotyczy ona buddyzmu i 30 lekcji szczęśliwego życia z wykorzystaniem filozofii buddyjskiej. Przejdź do opisu lub pierwszego przypiętego komentarza pod tym filmem, kup e-booka online i dokonaj najlepszej zmiany w swoim życiu już dziś. Zaczynajmy. Odpowiedź, jaką oferuje buddyzm Zen, jest niezwykła, wręcz prowokacyjna. Mówi, bycie samemu nie jest brakiem, to zaproszenie. Zaproszenie do spotkania z samym sobą, do ponownego odkrycia siebie i w tym tkwi siła, o której często zapominamy w zgiełku codziennego życia. Cicha moc samowystarczalności. Ale co tak naprawdę oznacza samowystarczalność? Nie oznacza to, że nikogo nie potrzebujemy. Nie oznacza to, że się izolujemy ani stajemy się bezduszni. Oznacza to raczej, że przestajemy nieustannie szukać na zewnątrz wewnętrznej równowagi. Że nie oczekujemy już, że inni nas uszczęśliwią, docenią lub uratują. Oznacza to, jestem wystarczający, taki jaki jestem, nawet jeśli nikogo przy nas nie ma. To uświadomienie nie przychodzi z dnia na dzień, to wynik głębokiego wewnętrznego procesu. Często ten proces zaczyna się od bólu, od poczucia zapomnienia, od strachu przed tym, że już nie jest się potrzebnym. Być może również od gniewu na dzieci, które nie mają już czasu, na życie, które stało się takie ciche, na siebie, bo czujemy się tak bezbronni. Ale właśnie tutaj, w tym wewnętrznym chaosie, otwierają się drzwi. Drzwi do czegoś nowego, czegoś potężnego. Zen uczy nas. Cisza jest kluczem do prawdy. Kiedy nikt nas nie rozprasza, w końcu słyszymy ponownie swój własny głos. Czujemy, czego naprawdę potrzebujemy i czego tylko myśleliśmy, że potrzebujemy. Uczymy się obserwować swoje myśli, nie podążając za nimi. Odczuwać emocje, nie walcząc z nimi. Stajemy się świadkami własnego wnętrza i w tym tkwi uzdrowienie. Wyobraź sobie, że siedzisz samotnie pewnego poranka z filiżanką herbaty w dłoni. Bez hałasu, bez rozmów, bez planu. Tylko ty. W tej chwili nie jesteś ani ojcem, ani matką, ani gospodarzem, ani gościem. Jesteś po prostu człowiekiem. I być może nagle czujesz coś, czego nie czułeś od dawna. Spokój. Spokój, który nie zależy od tego, kto cię kocha, odwiedza lub za tobą tęskni. Spokój, który pochodzi z twojego wnętrza.
Wielu boi się tej samotności, ponieważ uważa, że jest ona równoznaczna z samotnością. Ale to błędne przekonanie. Samotność to uczucie braku, oddzielenia. Samotność natomiast może być stanem obfitości, jeśli świadomie ją ukształtujemy, jeśli nauczymy się dotrzymywać sobie towarzystwa, jeśli zaczniemy na nowo nadawać sens naszemu życiu, nawet bez ciągłej interakcji z innymi. Jak często w życiu stawialiśmy siebie na ostatnim miejscu? Funkcjonowaliśmy, dawaliśmy, organizowaliśmy, planowaliśmy dla innych. Teraz, na starość, mamy okazję postawić siebie na pierwszym miejscu. Nie z egoizmu, ale z uważności, z miłości do osoby, którą się staliśmy, ze wszystkimi naszymi zmarszczkami, historiami, bólem i spostrzeżeniami. Samowystarczalność oznacza również znalezienie rytuałów, które nas odżywiają. Może to być codzienny spacer na łonie natury, gotowanie pysznego posiłku, tylko dla siebie, słuchanie śpiewu ptaków za oknem, czytanie starej książki albo cicha medytacja. Wszystko to sposoby na bliskość z samym sobą. Poczucie żyję, jestem tutaj, nawet bez oklasków, bez gości, bez publiczności. Oczywiście są chwile, kiedy serce jest ciężkie, kiedy tęsknisz za bliskością. I to jest w porządku. Nie chodzi o tłumienie uczuć, ani o bycie idealnym. Chodzi o to, żeby się w nich nie utopić. Rozpoznanie. Mogę odczuwać tęsknotę i jednocześnie być w zgodzie ze sobą. Mogę kochać bez lgnięcia. Mogę tęsknić bez cierpienia. Wielki nauczyciel buddyjski Thich Nhat Hanh powiedział kiedyś: już jesteś tym, czego szukasz. Te słowa mogą wydawać się proste, ale niosą w sobie głęboką prawdę. Często gonimy za uczuciem bezpieczeństwa, pewności, sensu i nie zdajemy sobie sprawy, że wszystko to już w nas jest. Musimy się tylko wyciszyć na tyle, by to usłyszeć. W dzisiejszym świecie, gdzie tak duży nacisk kładzie się na kontakty towarzyskie, wspólnotę i stałą dostępność, samowystarczalność wydaje się wręcz aktem oporu, ale zwłaszcza w podeszłym wieku jest koniecznością, jeśli chcemy zachować wewnętrzną wolność i spokój. Kiedy stajemy się samowystarczalni, nie jesteśmy już zdani na łaskę okoliczności zewnętrznych. Wtedy możemy być w kontakcie z ludźmi bez bycia od nich zależnym. I tak samotność staje się świętą przestrzenią. Przestrzenią, w której się nie gubimy, lecz na nowo odkrywamy siebie. Przestrzenią, w której się leczymy, rozwijamy i zachwycamy.
Przestrzenią, w której uczymy się, że nasza wartość nie pochodzi z zewnątrz, ale z cichej mocy, która głęboko w nas tkwi. Kiedy poczujesz tę moc, kiedy zaczniesz dostrzegać głębię, a nie pustkę w ciszy, wtedy wszystko się zmieni. Wtedy starość przemieni się nie w czas straty, ale w czas dojrzewania, wewnętrznego rozkwitu. I zaczniesz rozumieć, nawet bez towarzystwa, bez codziennych wizyt, bez nieustannej rozmowy. Nigdy nie jesteś naprawdę sam, bo masz siebie, a to więcej niż wielu kiedykolwiek znajdzie. W następnym rozdziale dowiesz się, dlaczego porzucenie starych ról nie oznacza bycia kimś gorszym, ale raczej stawania się wreszcie prawdziwym. Zostań ze mną na tej drodze, bo być może nadszedł czas, by odzyskać siebie. Przez całe życie wcielamy się w rolę. Jesteśmy córkami i synami, braćmi i siostrami, mężami, żonami, ojcami, matkami, dziadkami. Ponosimy odpowiedzialność, dajemy, planujemy, troszczymy się i często definiujemy siebie właśnie poprzez te role. Nadają one strukturę, sens, miejsce w całości. A jednak w pewnym momencie nadchodzi moment, w którym te role zaczynają zanikać. Dzieci dorastają, życie zawodowe się kończy, codzienne życie się zmienia i pozostaje jedno wielkie, milczące pytanie. Kim jestem, kiedy nie jestem już potrzebny? To pytanie nie jest błahe, trafia prosto w serce, bo często zapominamy, że wiele osób przez dekady definiuje siebie poprzez swoje obowiązki. Ojciec, który dawał z siebie wszystko. Matka, która zawsze była przy nich. Dziadkowie, którzy wspierali i pomagali. Ale kiedy dzieci stają się niezależne, kiedy nikt już nie zadaje pytań, kiedy nie ma już obowiązków, pojawia się pusta przestrzeń. Przestrzeń, która może być zarówno przerażająca, jak i wyzwalająca. Buddyzm Zen zaprasza nas właśnie do tej przestrzeni. Nie po to, by ją wypełnić, ale by w nią wejść. Aby uświadomić sobie, że to, kim jesteśmy, sięga o wiele głębiej niż jakakolwiek rola, jaką kiedykolwiek odegraliśmy. I że porzucenie tych ról nie jest stratą, lecz krokiem ku prawdzie. Wielu starszych ludzi wciąż kurczowo trzyma się dawnego wizerunku siebie. Silnych, potrzebnych, ważnych, to zrozumiałe. Dawał im poczucie kontroli, przynależności, wartości, ale z czasem to przywiązanie staje się źródłem bólu, bo życia nie da się zatrzymać. Dzieci dorastają, struktury rodzinne się zmieniają, w społeczeństwie jest niewiele miejsca dla osób starszych, a im bardziej kurczowo trzymamy się starych ról, tym większy wewnętrzny konflikt. Wyobraź sobie scenę, na której grałeś rolę przez dekady. Znałeś swoje kwestie, ruchy, swoje miejsce w sztuce. I nagle sztuka się kończy.
Ale ty wciąż tam stoisz, czekając na kolejną wskazówkę. Publiczność wyszła. Światła zgasły. I uświadamiasz sobie, nie ma już scenariusza, żadnych oklasków, żadnych powtórzeń. Tylko ty, bez roli, bez maski. Wielu ludzi jest w tej chwili przerażonych. Czują się zdewaluowani, bezużyteczni, zapomniani. Ale co jeśli to właśnie tutaj leży prawdziwy początek? Co jeśli scena będzie pusta, a ty w końcu będziesz mógł być sobą, nie w roli, ale w swoim prawdziwym, nagim człowieczeństwie? Ścieżka Zen uczy nas, że wszelkie przywiązanie prowadzi do cierpienia. Dotyczy to również przywiązania do tożsamości. Jeśli przez całe życie byłeś ojcem lub matką, być może zawsze byłeś dla innych, ale kiedy naprawdę byłeś dla siebie, kiedy czułeś to, co potrzebujesz, czego ty co stanowi, poza wszelkimi obowiązkami? Odpuszczenie nie oznacza, że przestajesz kochać. Nie oznacza, że nagle stajesz się obojętny. Oznacza po prostu, że uświadamiasz sobie, miłość nie potrzebuje roli. Bliskość nie potrzebuje definicji. Możesz kochać swoje dziecko, nie tracąc siebie. Możesz być dumny ze swojej rodziny i nadal żyć własnym życiem. W Zen pojawia się obraz kropli wody spadającej do morza. Kropla traci formę, ale staje się częścią czegoś większego. Tak samo jest z naszymi rolami. Kiedy się ich pozbywamy, nie rozpływamy się. Wręcz przeciwnie. Odnajdujemy coś głębszego, naszą esencję, nasze czyste istnienie, nasze człowieczeństwo. Być może to właśnie ten moment, w którym odkrywasz siebie na nowo. Nie jako rodzica, nie jako kogoś, kto wciąż chce być potrzebny, ale jako człowieka, jako istotę z myślami, uczuciami, potrzebami, historią i przyszłością. Być może to właśnie ten moment, w którym zaczynasz zadawać sobie pytanie, czego jeszcze chcę doświadczyć, czego chcę się nauczyć, co karmi moją duszę, niezależnie od innych. Wiele osób odkrywa nowe oblicza siebie na tym etapie życia. Zaczynają malować, pisać, podróżować i medytować. Pielęgnują stare przyjaźnie lub nawiązują nowe. Poświęcają się naturze, muzyce, rękodzielnictwu i cichemu słuchaniu. I w ten sposób dzieje się coś cudownego. Czują, że życie się nie skończyło. W końcu należy do nich. Oczywiście będą chwile załamania. Dni, kiedy znów będziesz chciał zatracić się w starych rolach. Dni, kiedy będziesz się zastanawiać, czy to naprawdę wystarczy. To po prostu bycie człowiekiem. Ale z czasem zrozumiesz, to nie tylko wystarczy, to wszystko. Bo kiedy odpuszczasz swoje role, otwierasz się na prawdziwe życie, na spotkanie ze sobą.
Na chwilę, kiedy nie funkcjonujesz, a po prostu jesteś. I to jest chyba największy dar starości. Możliwość porzucenia wszystkiego, czym myślałeś, że musisz być i odkrycia, kim naprawdę jesteś. Już nie ojcem, już nie matką, po prostu sobą. W następnym rozdziale odkryjesz, jak głęboki może być spokój, gdy zaczniesz odpuszczać nie tylko role, ale także oczekiwania. Jak nauczysz się odnajdywać dom w sobie. I dlaczego prawdziwy spokój nie leży w pobliżu twoich dzieci, ale w przestrzeni twojego własnego serca. Trwaj w tym, bo droga do siebie zaczyna się właśnie teraz. Istnieje prawda, którą wielu ludzi dostrzega dopiero późno w życiu, czasami dopiero po wielu latach poszukiwań czegoś, czego nigdy tak naprawdę nie znaleźli. Całkowitego wewnętrznego spokoju. Wielu wierzy, że ten spokój pojawia się, gdy zewnętrzne okoliczności w końcu się ziszczą, gdy rodzina jest blisko, gdy dzieci regularnie dzwonią, gdy dom jest pełen głosów, życia i ruchu. Ale buddyzm Zen opowiada inną historię, taką, która na pierwszy rzut oka brzmi obco, a może nawet niekomfortowo. Zawiera jednak głęboką, wyzwalającą mądrość. Spokój nie wynika z bliskości, wynika z puszczenia. Wyobraź sobie starszego mężczyznę, który latami miał nadzieję, że jego dzieci będą dzwonić częściej, który spędzał dni wpatrując się w telefon lub czekając, aż samochód wjedzie na podjazd. Każdy dzień, w którym nic się nie działo, był jak mały cios w serce, a kiedy w końcu ktoś odwiedził, radość była ogromna. Ale często towarzyszyło jej uczucie, dlaczego tak krótko, dlaczego tak rzadko, dlaczego nie częściej. Wiele osób zna te myśli. Są zrozumiałe, ludzkie i głęboko emocjonalne, jednak to właśnie w nich kryje się cierpienie. Wynikają one bowiem z wewnętrznego oczekiwania, że to inni są odpowiedzialni za danie nam spokoju, radości i sensu. Ale gdy tylko ten spokój zostanie powiązany z warunkami, z zachowaniem innych, z bliskością, z uwagą, staje się kruchy. A jeśli te warunki nie zostaną spełnione, nasza wewnętrzna równowaga rozpada się jak domek z kart. Ścieżka Zen prowadzi w innym kierunku. Mówi, nie szukaj spokoju na zewnątrz, znajdź go w sobie. Brzmi prosto, ale to prawdopodobnie jedno z najgłębszych wyzwań w naszym życiu. Wymaga bowiem od nas, byśmy przestali narzekać, przestali czekać, przestali mieć nadzieję, że inni się zmienią. Zamiast tego zaczynamy ciche, szczere spojrzenie w głąb siebie. Co mnie tak naprawdę trzyma w niewoli? Co sprawia, że jestem tak zależny od zachowania innych? Czego oczekuję?
I dlaczego? Kiedy pozwalamy, by te pytania się pojawiły, otwieramy przestrzeń wglądu. I często uświadamiamy sobie, to nie dystans od naszych dzieci nas smuci. To wewnętrzne przywiązanie do obrazu, który sami sobie stworzyliśmy. Wyobrażenie o tym, jak powinno być. Ta wewnętrzna historia, że dzieci muszą regularnie się meldować, że miłość trzeba udowadniać poprzez ciągłą bliskość, że w przeciwnym razie jesteśmy bezwartościowi, jest prawdziwym problemem. Nie zachowanie dzieci, ale nasze własne kurczowe trzymanie się obrazu, który już nie pasuje do rzeczywistości. Odpuszczenie nie oznacza, że przestajemy kochać. Wręcz przeciwnie, to najgłębsza forma miłości, kiedy przestajemy próbować ją kontrolować. Kiedy uświadamiamy sobie, że prawdziwa miłość jest wolna, że nie jest ograniczona czasem, obecnością ani uwagą, ale że jest żywa, nawet z dystansu, nawet w ciszy, nawet w samotności. Zapytano kiedyś starego mistrza Zen, czym jest spokój. Odpowiedział, to moment, w którym niczego już nie potrzebujesz. Ta odpowiedź brzmi radykalnie. Przecież przez całe życie uczyliśmy się potrzebować bliskości, afirmacji, uwagi, wdzięczności. Ale mistrz nie miał na myśli, że powinniśmy stać się istotami nieczułymi. Chodziło mu o to, abyśmy zrozumieli, że nasza wartość jest niezależna od tego, co dają nam inni, że jesteśmy kompletni, dokładnie tacy, jacy jesteśmy. Kiedy zaczynasz to czuć, całe twoje doświadczenie się zmienia. Siedzisz sam w salonie i nagle nie ma pustki, tylko przestrzeń. Wychodzisz na spacer, nie myśląc, że potrzebujesz kogoś, kto będzie szedł obok ciebie i nagle czujesz naturę, wiatr, własne serce. Myślisz o swoich dzieciach bez urazy, bez tęsknoty, ale z cichą miłością. Dajesz im wolność i sobie również, bo odpuszczenie nie jest stratą. To powrót. Powrót do siebie, do własnego centrum, do wewnętrznego spokoju, którego nie zakłócają już zewnętrzne burze, który nie chwieje się już, gdy plany się nie udają, gdy ludzie się zmieniają, gdy drogi się rozchodzą. To spokój, który trwa, który rośnie, który cię niesie, nawet gdy nikt nie dzwoni, gdy nikt już nie pyta, gdy po prostu czy... Oczywiście ta droga nie zawsze jest łatwa. Są dni, kiedy serce boli, kiedy wspomnienia powracają, kiedy czujesz, że samotność staje się zbyt przytłaczająca. I to jest w porządku.
Bo odpuszczenie nie oznacza, że nie masz już uczuć. Oznacza jedynie, że nie pozwalasz im już cię zniewalać, że radzisz sobie z nimi i pozostajesz wolny. W Zen często używa się obrazu nieba i chmur. Nasze uczucia, myśli, oczekiwania, wszystko to chmury. Pojawiają się i znikają, ale niebo pozostaje. Zawsze. Nieruchome, szerokie, czyste. Twoje wewnętrzne istnienie jest tym niebem, nietknięte, pełne spokoju. Kiedy zaczynasz się z nim łączyć, nie jesteś już zależny od życiowych warunków pogodowych. Wtedy wiesz, nawet jeśli dziś są chmury, zawsze kryje się za nimi światło. I właśnie na tym polega prawdziwy spokój, na świadomości, że jesteś wystarczający, że nie potrzebujesz nikogo, by czuć się kompletnym, że masz wolność, by kochać bez stawiania wymagań, że znajdujesz dom w sobie i że starość to nie koniec, ale być może pierwszy moment w życiu, w którym jesteś naprawdę wolny. I tak koło się zamyka. Od pragnienia bliskości, do mocy bycia samemu, do porzucenia starych ról i wreszcie powrotu do wewnętrznego spokoju. I zaczynasz rozumieć, nie musisz już za nikim gonić, nie musisz już niczego udowadniać. Możesz po prostu być całkowicie sobą, w ciszy, w głębi, w miłości. Jeśli doczytałeś aż do tego miejsca, to coś już się w tobie obudziło. Coś, co być może drzemało od dawna. Może to tęsknota za spokojem, może przeczucie, że jest coś więcej, może cicha świadomość, coś nowego właśnie się zaczyna. I właśnie o tym porozmawiamy w następnym rozdziale. O cichym dziedzictwie, które po sobie zostawisz, gdy odnalazłeś siebie. Zostań ze mną. Droga jeszcze się nie skończyła. Jeśli ta droga do wewnętrznej wolności cię poruszyła, napisz w komentarzach, co chciałbyś, chciałabyś porzucić lub które słowa najbardziej do ciebie dziś przemówiły. Nie zapomnij polubić filmu, jeśli skłonił cię do refleksji. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o głębokiej mądrości Zen, zasubskrybuj kanał już teraz. Czeka na ciebie wiele innych filmów, które będą ci towarzyszyć na twojej własnej drodze do wewnętrznej jasności. Sprawdź również inne filmy na kanale. Być może znajdziesz tam odpowiedź, której potrzebujesz. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby naprawdę zmienić swoje życie, sięgnij po książkę elektroniczna Buddyzm w praktyce. 30 lekcji szczęśliwego życia to nie tylko słowa, to spostrzeżenia, które pomogą ci widzieć jaśniej, czuć głębiej i żyć łatwiej. Wielu już rozpoczęło tę drogę. Zrób to teraz. Nie czekaj, aż życie cię do tego zmusi.
E-book znajdziesz w pierwszym linku w komentarzach. Aby pomóc Ci głębiej zgłębić filozofię buddyjską, zostawiamy Ci naszą książkę cyfrową, która opowiada o buddyzmie i 30 kluczowych lekcjach, jak żyć lepszym i szczęśliwszym życiem z pomocą buddyjskiej mądrości. Znajdziesz ją w opisie lub w pierwszym przypiętym komentarzu. Kliknij link i rozpocznij swoją podróż już dziś. Dziękujemy za śledzenie nas i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale.